Cześć, przegląd w bloku. Tutaj Molinezje już kończą swoją misję. Planaria jest praktycznie zjedzona. Już nie widać żadnych robaczków, aczkolwiek jeszcze pod tym glonem gdzieniegdzie występują, z tego co widziałem, chowają się. O. Także kula. Tak się ma. A 70. Po staremu w sumie. Rybki trochę porosły. Trochę się wybarwiły. Niektóre trochę się postarzały. Jak ten samczyk. On już chyba emeryturka. No, samiec Molinezji <laughs> cały dzień napastuje tą samicę. <clears throat> Z różnym skutkiem, właśnie nie wiem z jakim, czy coś z tego będzie. No, przynajmniej się stara. Krewetki, dużo krewetek sprzedałem w tym tygodniu. Jakoś tak szły te krewetki. Ale jeszcze bardzo dużo ich jest. Wybarwiają się rybki. Niektóre się zapowiadają dosyć ciekawie. Zobaczymy. Dobry sezon jest teraz. Dużo jest klientów po rybki, po roślinki. Wczoraj stąd nawyrywałem roślin. Zrobiłem taką fest pakę facetowi do akwarium. Duże akwarium ma 240. Musiałem tutaj sporo mu tego naładować, żeby sobie zajął to akwarium. Tylko że co z tego? Nie wiadomo, czy on utrzyma te rośliny. Najwyżej przyjdzie jeszcze raz. <clears throat> I tak to jest. No.
Beztrosko sobie tutaj życie płynie. Wpuściłem z akwarium pod oknem tutaj małą molinezję. Nie wiem, czy ją teraz namierzę. Ona gdzieś się trochę chowa. No gdzieś tu jest. Gdzieś się przechadza. Ryby przed karmieniem. O, a może sypniemy im trochę. Jak mi się uda. O. Spoko. A, zagęściły ruchy. Jak w młynie. <laughs> Spoko jest.
Dobra, zajrzymy jeszcze do kuchni. Co się u mnie w kuchni ciekawego dzieje? No w zasadzie to nic. <coughs> Trochę mi akwarium na stole, tak jakby za mało azotu. Mniej ryb się zrobiło, bo część małych rybek odłowiłem do akwarium pod stołem. No, glonojad się pokazał. Rzadkość. No, pływa tu sobie jeden, zostało mu się. On jest taki bardzo nieśmiały. Zaraz pewnie ucieknie nam, skoro mnie zobaczył. Tak, nie podoba mu się moja obecność tutaj. Zdecydowanie tak jest. <laughs> Czeka na tabletkę po prostu spirulinową. No, pułapeczkę zasadziłem. W dzień to się tak średnio łapią tu ślimaki, ale w nocy jest moc. Pełna pułapka była rano. Fajna pułapka, polecam. No i zobaczcie, no te roślinki takie bidne mi się tu zrobiły. O, limnofilia taka jakaś taka mało czerwona. Ale też zauważcie to, że tu glonów nie ma. Te glony zdechły, to znaczy, że czegoś tu zdecydowanie brakuje. Brakuje. Jarek mówił, że azotu. O, jest nawet jeden krasnorost jeszcze. O, ostało mu się tutaj, ale to co było wcześniej, a teraz to... I widzicie, listki sobie fruwają, odpadają, rośliny mi się rozpływają. Bardzo źle. Wczoraj jeszcze azotu dałem. Generalnie tutaj parę cykli dawałem azotu i to nawet tak sporo sypałem. Wczoraj zawaliłem 0,4 grama tu soli, azotanu potasu bodajże. Dzisiaj nic. Dzisiaj tylko karbo. O. No i akwarium pod stołem. O. Pozwólcie, że zasiądę. No kto mi tam dokucza teraz jakimiś wiadomościami? Jarek. <laughs> Zaraz odpiszę. Faraon zarośnięty. Duży heniek się tam tego sobie tam rośnie. Marchewa tutaj.
Zobaczcie, że już mało mi molinezji zostało. Już chyba raczej nie będę sprzedawać molinezji. Poczekam na ładnego samca, bo tu jest parę kandydatów, ale jeszcze niech sobie dorosną, bo nie wiadomo, ten może być fajny. Zresztą każdy jest fajny na swój sposób. Tak należy zacząć zdanie. Mieczyki. Mieczykową sobie stąd wezmę. Mieczykowa, mieczykowa. Gdzie tu taka fajna mieczykowa była? Tam jest. Gdzie ona? To ona? Kurczę. Coś źle patrzę. O tu, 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 tu. Uciekła nam mieczykowa. No trudno. No. Taka to kostka. Zieleniak taki, kotnik. No, tak poza tym akwarium na stole, że tam coś nie domaga ono, to wszystko jest ok tutaj. Trochę ten taki glon mi tu rośnie, taki włosowaty, zielony. O. Zawsze coś jest do zrobienia w tych akwariach. Jutro do rodziców pojadę. No jeszcze trzymam tutaj parę rybek. Przycisnąłem łyżką roślinki. I sobie rosną. <laughs> Zaraz będę karmić te ryby, bo to już ich pora jest. Pora najwyższa na karmienie, kurczę. Tak o 20 mniej więcej je karmię. No, a jutro u rodziców zrobię przegląd. Chcecie zobaczyć choinkę? Patrzcie. Bam. <laughs> Patrzcie, jak to wygląda. No ale są sprzężone trzy zbiorniki i razem się wszystko włącza i wyłącza. Peposz to by to nie przeszło na pewno. Ale to są małe obciążenia. Tu ciągną te filterki po 10 W, czy tam po 8. Te żarówy po 14 bodajże. Także to tylko tak strasznie wygląda. <laughs> Dobra. Jutro przeglądzik u rodziców, coś tam muszę pogrzebać, bo też pewnie coś jest tam do roboty. Może odmulę jutro tam. O, dobra, o, ale się rozgadałem, 20, 12 minut. Dobra, dzięki za oglądanie i na razie. Cześć.